Na początku 2018 roku, zaledwie półtora roku temu, postawiliśmy sobie dosyć, wydawało się wtedy, ambitne zadanie, które udało się nam zrealizować. Już w tej chwili projekt uzyskał pozwolenie na użytkowanie i nie ukrywam, że jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
To rzeczywiście miło słuchać i słyszeć, jak inwestor chwali miasto, a tak naprawdę ja miło słyszę, jak dobrze mówi się o naszych pracownikach, bo to pracownicy Urzędu Miasta wspierali, współpracowali, aby rzeczywiście imponujący obiekt powstał w imponującym czasie, bo 17 miesięcy, 17 tysięcy metrów kwadratowych to naprawdę rzecz wspaniała. Ja się bardzo cieszę, bo mamy ten kompleks tego dużego skrzyżowania zagospodarowany. Tu po sąsiedzku będzie Monopolis w rewitalizowanych byłych zakładach monopolowych. Tu mamy piękny, nowoczesny obiekt, mamy nowe miejsca pracy.
Czuję wzruszenie i takie ciarki na plecach, bo spełnia się moje marzenie. Kiedy zostawałam rektorem w 2012 roku, to moim celem było właśnie to, że młoda twórczość, młoda sztuka trafia w przestrzeń miejską.